Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy zajmować się czołem. Jeśli masz zmarszczki na czole, to pamiętaj, że są one wynikiem tego, że Twoje mięśnie przez wiele lat kurczyły się, napinały i masz taki mechanizm, który powoduje, że bardzo mocno używasz mięśni mimicznych, czyli zamiast zdziwić się znakiem zapytania, podnosisz brwi i wszystko jest ok w momencie, kiedy jesteś młoda, młody i wtedy te <clears throat> mięśnie rozkurczają się i wszystko wraca do normy. W momencie, kiedy um, wykonujemy ten sam gest dziwienia się unoszeniem brwi, um, wytężaniem wzroku poprzez właśnie ściąganie brwi do środka, um, kiedy po prostu używamy tych naszych mięśni do przesadnie, wówczas nie kontrolu- kiedy nie kontrolujemy naszej mimiki, wówczas to nasze czoło marszczy się dosyć mocno. No i teraz, co jest najważniejsze w pracy z czołem, to żebyś wiedziała, wiedział, że kondycja naszych oczu bardzo mocno odbija się na naszym czole. Oczywiście stres jak najbardziej także ma tutaj znaczenie, natomiast dzisiaj chciałabym Ci pokazać kilka bardzo prostych technik, które wykonywane regularnie pomogą Ci uporać się ze zmarszczkami, zarówno tymi poziomymi, jak i mm, pionowymi. <clears throat> Pamiętaj o tym, żeby kontrolować swoją mimikę. Jest wiele różnych metod, na przykład możesz poprosić o to swoich domowników, możesz sobie naklejać plasterek taki przeźroczysty na czoło, no ale przede wszystkim ta większa świadomość tego, w jaki sposób reagujesz na to, co do Ciebie dociera. I teraz hmm, chciałabym zacząć od ćwiczeń. Jest kilka ćwiczeń, które będą pomagały w rozluźnieniu napięć na czole i będą to, będą to ćwiczenia na mięśnie oczu, bo wyobraź sobie, że właśnie te oczy mają ogromny wpływ na czoło. Więc będziemy chcieli na początku ułożyć sobie dłoń, jedną lub obie dłonie na czoło i tą dłonią mamy za zadanie roz, płaszczyć to czoło i całkowicie wygładzić. I dłoń będzie również pełniła funkcję takiego stabilizatora dla naszych mięśni, tak żeby one się tutaj nie włączyły do pracy, a my będziemy działać tylko oczami. I pierwszą rzecz, którą sobie wykonamy, to będzie po prostu spoglądanie do góry i do dołu, wysoko do góry i do dołu. To ćwiczenie powtórzymy sobie jeszcze dziesięć razy. I pomrugaj w celu rozluźnienia mięśni oczu. Kontroluj, czy kiedy masz dłonią rozprasowane czoło, przyciskasz dłoń do czoła, to czy twoje czoło nie pracuje. Chcesz to czoło wyłączyć z pracy, natomiast zaangażować mięsień okrężny oczu. Teraz będziemy wykonywać podobny ruch, tylko będziemy zaglądać sobie w prawo, w lewo, mocno otwierając oczy. Takie jakby wietrzenie oczu. <laughs> Pamiętaj, że tu pracują tylko oczy, więc nie chcesz skręcać głowy, ale jest to bardzo kuszące, więc jeszcze dziesięć razy. W prawo, w lewo. Mocno otwieramy oczy przesadnie. Staraj się nie poruszać głową i nie używać czoła. Barki rozluźnione. I pomrugaj, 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 rozluźniając w ten sposób oczy. Świetnie. I teraz kolejne ćwiczenie to będzie ćwiczenie, które będzie miało za zadanie cokolwiek. Narysuj wzrokiem albo figury geometryczne. Jednego dnia właśnie rysujesz sobie literki, drugiego dnia rysujesz jakieś esy floresy. To, co będziesz rysować wzrokiem, zależy tylko i wyłącznie od Twojej fantazji. Ważne, żeby oczy pracowały. Tutaj e, warto sobie oczy zamknąć, po to, żeby nie kręciło Ci się zanadto w głowie i ułóż dłoń na czole, znowu rozprasuj to czoło mm, i przytrzymaj. No i działamy, rysujemy esy, floresy albo piszemy alfabet.
Staraj się wyraźne literki rysować i nie pomijaj żadnej. Litery pisane mogą mieć zawijasy, zakrętasy. Im więcej użyjesz tutaj oczu do wyrysowania mm, tych skomplikowanych kształtów literek, tym lepiej. Oczy sobie tu popracują. Możesz chwilowo odczuwać dyskomfort w mięśniach, w samych oczach, ale to powinno się z czasem unormować. Słuchajcie, jak gadam, to y, utknęłam teraz na literce M. Staraj się, zawijaski. I Z. Pięknie, pomrugaj, pomrugaj, rozluźniasz w ten sposób swoje oczy. I mm, ostatnie ćwiczenie będzie polegało na tym, że znowu sobie przyłożymy dłoń do czoła, rozprasujemy czoło, znajdziemy przed sobą punkcik, idealnie przed sobą będziemy się w ten punkt wpatrywać i słuchajcie, szeroko otwarte oczy, takie mm, zdziwienie, ale bez albo e, nie wiem, patrzymy, chcemy wypatrzeć tam w oddali coś, mocno otwieramy oczy i przyglądamy się w ten jeden punkt, liczymy sobie w myślach do piętnastu i wystarczy, pomrugaj, pomrugaj. E, teraz to są, to są właśnie ćwiczenia, które zarówno wpływają na to, że Twoje oczy będą w lepszej kondycji, jak również sprawią, że czoło będzie się marszczyło zdecydowanie mniej, czyli tych zmarszczek na czole będzie mniej. Kolejne ćwiczenie, tym razem nie ćwiczenie, słuchajcie, chciałam Wam pokazać punkty, um, punkty, które można sobie masować po to, żeby takie punkty akupresurowe, które będą wpływały na rozluźnienie właśnie e, okolicy naszego czoła, jak również e, okolicy naszych oczu. I pierwszy punkt znajduje się dokładnie pomiędzy brwiami. Tutaj możemy, tak jak to mamy w masażu ajurwedyjskim, masować sobie najpierw przeciwnie do wskazówek zegara i wykonać takich nieśpiesznych siedem czy więcej kółeczek. Punkt między brwiami. Niektórzy mówią, że tu mamy trzecie oko. Niektórzy wierzą, że to siedziba naszej intuicji. A następnie wykonamy sobie siedem kółeczek zgodnie ze wskazówkami zegara. Pamiętaj, aby oddychać przy tym spokojnie. Ok. Kolejny punkt, a właściwie para punktów, znajduje się nad naszymi źrenicami, więc wypatrujemy sobie tych naszych źrenic, układamy palce i na, masujemy najpierw przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Spokojny oddech, prosty kręgosłup, a następnie siedem kółeczek zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ok. I kolejna para punktów to punkty znajdujące się w zewnętrznych kącikach oczu. Punkty, które zarówno będą wpływały na to, co się dzieje tutaj w samym kąciku oka, jak również na uspokojenie pracy mięśni czoła. I zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ok. I ostatnia para punktów, choć jest ich zdecydowanie więcej, to będą punkty, które się znajdują pod naszymi źrenicami, na kości oczodołu i chcemy sobie tutaj też wykonać siedem kółeczek w jedną i siedem kółeczek w drugą. Ok. No i teraz chciałabym przejść do masaży, które można sobie zastosować na okolice czoła, po to, żeby właśnie to czoło uspokoić i wygładzić. I masaż, słuchajcie, najprostszy w świecie to będzie masaż, który będzie po prostu, możesz użyć kremu lub olejku, ja sobie wcześniej już użyłam troszkę. Taki masaż, który będzie wygładzał przestrzeń pomiędzy brwiami, jak również um, uspokajał um, właśnie mięśnie. I tych takich spokojnych ruchów można wykonać naprawdę sporo. Ten gest taki wznoszący, symbolicznie właśnie też podnoszący poziom naszej energii. Będziemy teraz się przesuwały nad brwią, przesuwali, <laughs> być może też. I sobie spokojnie gładzimy. Następnie wracamy do środka czoła i przeskakujemy na drugą stronę. To jest jeden z takich prostszych masaży, które możesz sobie wykonać nawet będąc w pracy, po to, żeby uspokoić czoło. Kolejny masaż to masaż, który będzie wymagał podparcia łokcia na stoliku, czyli będziemy podpierać łokieć i nasadą dłoni będziemy przejeżdżać od czoła, od nasady nosa do nasady włosów, wykonując jeszcze dodatkowo takie zygzaki tą nasadą dłoni. I wracamy i jeszcze sobie zrobimy trzy przejścia po każdej ścieżce. Takie zygzaczki, które rysuje nasza dłoń. Trzy, były trzy. Idziemy teraz trochę do boku. Nie przejmuj się, że dotykasz brwi. Pamiętaj tylko, żeby wykonywać ten masaż z lekkim poślizgiem. Ok. Kolejny, czyli po środku czoła, od nasady, od początku brwi, potem środek brwi. Możesz dołożyć tutaj lekkie wibracje, a następnie końcóweczka brwi. Super. I będziemy przechodzić sobie na drugą stronę. Ja zwykle zaczynam od środka, po to, żeby powtórzyć tutaj ten masaż, rozluźnić okolice brwi i mamy początek brwi, środeczek I końcówka. No i w zasadzie to byłoby dzisiaj na tyle. Życzę spokojnego czoła, otwartych oczu i jak najwięcej rozluźnienia. Do zobaczenia. Cześć!